10 najbogatszych kobiet na świecie. Na 10. miejscu możemy znaleźć bizneswoman i inwestor Wu Yuan. Jest współzałożycielką Rong for Properties. Jest to holding inwestycyjny, który zajmuje się inwestycjami, rozwojem i zarządzaniem nieruchomościami w Hongkongu. To właśnie dzięki tej firmie to miasto roi się od apartamentów, wieżowców i innych nieruchomości. Tak naprawdę założyła tę firmę wraz ze swoim byłym już mężem. Po rozwodzie w 2012 roku mąż Yuan nie odgrywał aktywnej roli w firmie, ponieważ zebrał już wystarczającą kwotę z tej firmy i innych inwestycji. Jej majątek jest szacowany na kwotę 17,9 miliarda dolarów netto. Zhong Yuan to kolejna chińska przedsiębiorczyni i inwestor, która uplasowała się na miejscu dziewiątym w tym filmie i która osiągnęła sukces. Zhong jest prezesem firmy Hanson Pharmaceutical. Jest to firma specjalizująca się w lekach przeciwcukrzycowych czy psychoaktywnych oraz wielu innych. Obecnie mieszka w Szanghaju ze swoim mężem, który również, tak jak ona, jest miliarderem. W rzeczywistości posiada 75% udziału w firmie, którą dzieli z córką. Z majątkiem netto wynoszącym 18,7 miliarda dolarów, Zhong jest jedną z 10 najbogatszych kobiet na świecie. Na miejscu ósmym możemy znaleźć Laurene Paul Jobs. Jest amerykańską spadkobierczynią miliarderów, biznesmenką, dyrektorem i innym założycielem Emerson Collective, organizacji, która m.in. zajmuje się działaniami inwestycyjnymi i filantropijnymi. Odpowiada się za polityką dotyczącą reformy edukacji, społeczną redystrybucją i ochroną środowiska oraz głównym darczyńcą dla kandydatów Partii Demokratycznej, w tym Kamali Harris i Joe'a Bidena. Laurene jest wdową po Steve'ie Jobsie, współzałożycielu i byłym dyrektorze generalnym dobrze nam znanego Apple. Łączna fortuna kobiety szacowana jest na 19,9 miliarda dolarów. Miejsce siódme zajmuje Susan Klatten. Jest ona córką Joanny Quandety, która była jedną z najbogatszych kobiet świata, zanim zmarła w 2015 roku. Po jej śmierci Susanna odziedziczyła jej majątek. Niedługo po śmierci matki straciła też ojca. Odziedziczyła po nim jego 50,1 udziału w firmie Atlana, producenta farmaceutycznego i chemicznego. Zasiada w Radzie Nadzorczej Atlany i pomaga przekształcić ją w światowej klasy korporację. Lecz to nie koniec tego, co odziedziczyła po zmarłym ojcu. Jest też udziałowcem w firmie BMW 12,2%. Do Rady Nadzorczej nad projektem BMW została powołana wraz z bratem Stefanem Quandtem. Jej szacowana wartość netto to 24,2 miliarda dolarów. Jacqueline Mars uplasowała się na miejscu numer 6. Jest ona inwestorem i przedsiębiorcą. Jest córką Audrey Ruth i Forrest Mars oraz wnuczką Franka Marsa, założycieli dobrze nam znanej amerykańskiej firmy cukierniczej Mars Incorporated. Firma Mars Incorporated miała swoje początki w 1911 roku, kiedy to dziadek Jacqueline Mars, Franklin Mars, rozpoczął produkcję słodyczy w swojej kuchni w Tacomie Do opracowania kolejnych słodyczy Franklin wykorzystał wiedzę zdobytą od swojej matki. W 1923 roku został stworzony pierwszy baton Marsa, a 7 lat później wypuszczono do sprzedaży Snickersa. Zanim firmę przejął ojciec Jacqueline, Forrest zdążył opracować w swojej własnej firmie takie produkty jak ryż Uncle Ben czy czekoladowe cukierki Mini Minis. Uważa się, że jego cukierki były inspirowane słodyczami, którymi żywili się żołnierze podczas hiszpańskiej wojny domowej. Jej majątek szacowany jest na 28,9 miliarda dolarów. 24. najbogatsza osoba w całych Chinach znalazła się na miejscu piątym, a jest nią Yang Huiyan. Jest ona cypryjsko-chińską bizneswoman i deweloper oraz najmłodszą miliarderką w całej Azji. Yang jest większościowym udziałowcem w firmie Country Garden, która zajmuje się deweloperką. Pakiet akcji w dużej mierze przekazany jest przez jej ojca Yang Huiyan w 2007 roku. Jej ojciec założył firmę zajmującą się nieruchomościami w 1997 i przekazał jej 70% udziałów w Country Garden przed jej pierwszym debiutem giełdowym w 2007 roku. Początkowa Country Garden przyniosła około 1,6 miliarda dolarów. Dziś mówi się, że Yang posiada 30,6 miliarda dolarów, co czyni ją jedną z najbogatszych kobiet na świecie. Na miejscu czwartym znajdziemy Julię Koch. Jest to była żona Dawida Kocha, który był amerykańskim biznesmenem, filantropem, aktywistą politycznym oraz chemikiem. Był wiceprezydentem w rodzinnym przedsiębiorstwie Koch Industries, do którego dołączył w 1970 roku. Jest to koncern o mieszanym profilu produkcji, obejmujący m.in. sektor produkcji ropy naftowej, chemiczny, energetyczny, produkcji asfaltu, gazu ziemnego, nawozów sztucznych, środków spożywczych i tworzyw sztucznych. Od 1983 do 2019 razem ze swoim bratem Charlesem był jego współwłaścicielem. Po jego śmierci to właśnie jej małżonka oraz dzieci odziedziczyły 42% udziału w firmie, dlatego też właśnie Julia stała się jedną z najbogatszych kobiet świata, a jej majątek dzięki spadkowi jest szacowany na kwotę 44,9 miliarda dolarów. Popularna amerykańska filantropka oraz pisarz Mackenzie Scott zajmuje trzecie miejsce. Jest to amerykańska powieściopisarka, która w 2006 roku zdobyła nagrodę American Book Award za swoją debiutancką powieść w 2005 roku The Testing of Luther Albright. Jej druga powieść Pułapki została opublikowana w 2013 roku. Scott został też dyrektorem wykonawczym Yestand Revolution, odkąd założył ją w 2014 roku, ale to nie jedyna rzecz, z której jest znana. Jest ona byłą żoną Jeffa Bezosa, znanego amerykańskiego założyciela Amazona. Po głośnym rozwodzie Mackenzie dostała 4% udziału w jego firmie. Dla niektórych to mało 4%, a w rzeczywistości kwota wynosiła 35 miliardów dolarów. Z biegiem czasu kwota ta ciągle wzrastała. Obecnie kwota, jaką posiada kobieta, wynosi 59,7 miliarda dolarów. Na miejscu drugim znajduje się Alice Walton. W swojej wczesnej karierze Walton była analitykiem akcji i menadżerem finansowym First Commerce Corporation.
i kierowała działalnością inwestycyjną Varvares Bank Group. Była również pośrednikiem w firmie E.F. Hutton w 1988 roku. Walton założyła Lama Corporation, bank inwestycyjny, w którym była prezesem, przewodniczącą i dyrektorem generalnym. Jest też córką popularnego biznesmena Sama Waltona. Założył on w 1962 roku sieć amerykańskich supermarketów. Po śmierci ojca odziedziczyła ona w spadku razem z rodzeństwem akcje firmy. W 2016 roku akcje firmy wynosiły 11 miliardów. Na obecną chwilę może się cieszyć posiadaną kwotą netto w wysokości 64,5 miliarda dolarów. Pierwsze miejsce w tym filmie zajmuje Frances Betancourt Myers. Jest jedyną córką zmarłej już Liliany Bettencourt, wielomiliardowego udziałowca większościowego największej na świecie firmy produkującej kosmetyki L'Oreal. Po śmierci matki to właśnie ona odziedziczyła firmę L'Oreal. Dziś jest prezesem tej firmy, a jej rodzina posiada 33% udziałów. Bettencourt Myers jest najbardziej znaną ze swojej duchowej strony. Jest autorką publikacji poświęconych mitologii greckiej i relacjom żydowsko-chrześcijańskim. Pisała również o judaizmie i katolicyzmie, plemionach Izraela i drzewie genealogicznym Adama i Ewy. Jej majątek szacowany jest na kwotę 66,5 miliarda dolarów. Film dobiegł końca. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zostaw suba. Do następnego. Yo!